Cześć, witajcie w kolejnym filmie. My już jesteśmy w Argentynie. Jeżeli ktoś oglądał ostatni film, no to wie, że pozmienialiśmy troszkę plany i szybciej postanowiliśmy wrócić, no właśnie tutaj w okolice Bariloche. To co fajne, droga była super, na granicach spędziliśmy dosłownie po dziesięć minut na stronie chilijskiej i dziesięć minut po stronie argentyńskiej, także nie było z tym problemu. Okazało się też, że asfaltu jest dużo więcej niż w internecie można było znaleźć informacje, także wszystko poszło bardzo sprawnie. No i jesteśmy tutaj już od dwóch dni, tak jak już mówiłem, w okolicach Bariloche, nad takim pięknym jeziorem. Ogólnie jest tutaj pogoda idealna do tego, żeby odpoczywać. Nie jest za gorąco, do wody można wejść. Ja co prawda tak wchodzę na chwilę i później wychodzę, <laughs> nie pływam za wiele, ale myślę, że jeszcze parę dni i się przekonam już na tyle, żeby, żeby sobie tutaj normalnie pływać w tej wodzie. A tak wygląda okolica, w której zaparkowaliśmy. Tutaj piękne jezioro. Oczywiście można sobie zejść bez problemu na takie krótkie plaże żwirowe, ale całkiem wygodne. Wszędzie są jakieś miejsca, tam też ktoś zaparkował pod namiotami, nocował. Tutaj są jakieś dziwne stare boiska do, chyba do gry w tenisa, ale nie jestem pewny. Ale nawet fajnie to wygląda. A my zaparkowaliśmy tam i troszkę w lewo. Jak pewnie zauważyliście, w ostatni piątek nie było filmu, a to wszystko przez to, że wyobraźcie sobie, że już minęły trzy miesiące, odkąd jesteśmy w podróży. E, od dłuższego czasu planowaliśmy, że jak właśnie wybiją te trzy miesiące, może troszkę wcześniej, może troszkę później, właśnie w zależności do tego, czy trafimy, od tego, czy trafimy na fajne miejsce, a tutaj trafiliśmy, to zaplanowaliśmy sobie jakiś taki dłuższy odpoczynek, bo naprawdę przy takiej ciągłej jeździe, tak jak ostatnio mieliśmy, trochę to wymusił na nas teren, no i to, że po prostu chcieliśmy dużo zobaczyć, no to można się tym zmęczyć, naprawdę. Uwierzcie mi, trzy miesiące to jest długo. No i co? Stwierdziliśmy, że minimum tydzień, a może nawet dwa, przesiedzimy sobie tutaj nad tymi jeziorami, odpoczniemy, naładujemy baterię, tak żebyśmy mogli jechać dalej. Także spodziewajcie się, że w najbliższym czasie będą tylko dwa filmy tygodniowo. No myślę, że nie mniej, ale nie będziemy też tych filmów na siłę robić, więc jak nie mamy co nagrywać, to po prostu tych filmów będzie troszkę mniej, ale myślę, że to i tak jest całkiem sporo. A tutaj stoi nasz bus. Już prawie jesteśmy spakowani. Jesteśmy jakieś piętnaście kilometrów przed Bariloche i zaraz tam jedziemy, bo oczywiście jak zwykle brakuje nam już wody, musimy pranie zrobić i te wszystkie rzeczy, które sobie ogarniamy właśnie jak dojeżdżamy do takich miast większych. No i pokażemy wam przy okazji, jak ono wygląda.
Dzień dobry, tym razem ja się witam z wami. My zaraz będziemy stąd wyjeżdżać, a to może nie być takie proste, no bo tutaj wyjazd taki kiepski. Możemy się trochę ślizgać, ale zobaczymy, nie z takich miejsc wyjeżdżaliśmy. Ogólnie bardzo fajnie tutaj jest, tylko internet słabo działa. No ja bym jeszcze chętnie nawet na jeden dzień została, no ale już musimy pozałatwiać te rzeczy, o które Paweł mówił. No i ten internet jednak by się przydał, taki lepszy.
Busik dał radę. To jest niezły zawodnik. Od razu po tym, jak wjechaliśmy do Argentyny, to poczuliśmy, że faktycznie w niej jesteśmy, bo no jak, jak tutaj jesteście i macie porównanie, na przykład Argentyna-Chile, no to w Chile raczej te miasteczka są takie zadbane i to dużo ładniej wygląda. W większości miast są już takie, wiecie, zwykłe drogi asfaltowe, nie ma szutru. No a tutaj po prostu widać, że nie ma na to funduszy, nie ma też chęci chyba, żeby za bardzo jakoś o te miasta zadbać. Wiadomo, że centra są e, ładne, ale no tutaj te obrzeża to takie pozostawiają, powiedzmy, że <laughs> wiele do życzenia.
Sama, sama droga też od razu, od razu, dosłownie przejedziecie przez granicę i tutaj jakiś krzywy znak, gdzieś indziej nieoznaczony w ogóle, próg zwalniający, tak, no dziur więcej w sumie.
Jakie?
Oczywiście zdarzają się też w Chile, ale no to jest tak od razu. Wjeżdżacie i inny świat po prostu.
No, widać po prostu tą różnicę jakby w rozwoju e, tych państw. Chile jest jednak jednym z takich najbardziej rozwiniętych krajów Ameryki Południowej. No a Argentyna, no to niestety już od wielu, wielu lat kuleje. Oczywiście Chile też ma swoje problemy, no ale jednak Argentynie idzie trochę gorzej. Zatrzymaliśmy się i idziemy sobie kupić coś do jedzenia, bo słuchajcie, pierwszy raz trafiliśmy na street foody, bo do tej pory jakoś tego nie widzieliśmy, nie było. Tutaj w ogóle to nie jest jakoś super popularne, a no przez to pewnie, że jest tutaj dużo więcej turystów, no to jednak już te budki ze street foodem się pojawiają. My idziemy zobaczyć, co tam mają, ale chyba nic takiego, wiecie, wyszukanego, po prostu jakieś kanapki i hamburgery, ale dobre i to. Paweł bierze hamburgera, a ja chcę tego sandwich, nie, sandwich suprema.
Kupiliśmy ostatecznie, znaczy dostaliśmy coś takiego.
Tak chyba przez przypadek trochę, nie dogadaliśmy się.
Na zdjęciu wyglądało inaczej. Ja chciałam e, taką jakby kiełbaskę chorizo w takiej bagietce. No a dostaliśmy w sumie takie mięso w bułce, więc nie wiem. <laughs> Ale dobra, zapłaciliśmy za to dwanaście złotych.
Za dwie sztuki, także.
O, także całkiem okej. Tylko że no właśnie, tutaj tak wygląda street food, czyli to jest głównie mięso jakieś z grilla. Także bez, bez jakiejś takiej dużej różnorodności. Jest okej. Co prawda na zdjęciu to wyglądało bardziej jak nasza taka kiełbaska z grilla, dlatego też e, <laughs> sobie to zamówiłam. Ale zjadliwe.
On chyba coś mówił, że nie mają właśnie czegoś tam. I że kurczaka i czegoś tam jeszcze.
Kurczaka.
I może to chodziło o kiełbaskę i dlatego dali po prostu takie mięso do tego.
No chyba, że to jest ta kiełbaska chorizo.
Aha, no chyba, że tak to zrobili.
O, no to jest chyba po prostu kiełbasa, ale porozcinana, tak mi się wydaje.
No to możliwe. Ale i tak fajnie.
No, okej.
Można tak przegryźć na szybkiego.
Okay. Bariloche ma jakieś sto cztery tysiące mieszkańców, więc naprawdę całkiem sporo, jak na Argentynę. Zwykle te miasteczka są mniejsze, większość ludzi jednak mieszka w Buenos Aires. No a tutaj w sumie zaskoczenie, ale nie ma tutaj żadnych wysokich budynków. No widać, że to jest raczej takie, no takie biedniejsze miasto, bardzo rozległe, niskie zabudowania, takie w wielu przypadkach dosyć stare domki.
Chociaż szczerze powiedziawszy, to ja myślałem, że będzie bardziej rozwinięte.
Ja też.
Bo no, to jest takie naj, najbardziej popularne miejsce do odpoczynku. Chyba, no jak sami zauważyliście, nie wygląda to jak reszta Argentyny, y, którą wam pokazywaliśmy w Patagonii.
Latem, no nie?
Tutaj jest dużo bardziej zielono, fajne jeziorka, no ogólnie pięknie.
Takie nasze Mazury trochę, tylko chyba większe.
No i trochę dziwne, że jakby no lokalna ludność nie ma zbyt wielu profitów z tego, że tak dużo tutaj turystów przejeżdża. Zobaczymy może w centrum bliżej jeziora, bo właśnie dojeżdżamy. To gdzieś tam jest pralnia, do której jedziemy. Może to też jest tak, że tutaj wygląda jak wygląda, na ścisłe centrum może już będzie trochę lepiej.
No ale mimo wszystko jednak to jest jakby całość, no nie miasto jako całość, więc...
No tak, tak, no to, to myślałem, że będzie ładnie wyglądać.
Yy, no ja też tak myślałam.
To Daliśmy nasze pranie, było tego w sumie dwie skrzynki, ale już prawie trzy tygodnie nie robiliśmy prania, także no całkiem długo wytrzymaliśmy, ja już prawie w ogóle nie miałem ciuchów. Zapłaciliśmy dwa tysiące dwieście peso, czyli aktualnie jakieś dwadzieścia sześć złotych. Jest godzina druga i o wpół do ósmej wieczorem będziemy mogli odebrać, także spoko, bo już nie będziemy musieli specjalnie tutaj wracać do tego miasta. Okazało się, że dwieście metrów dalej jest Carrefour, a jak Carrefour, to i pieniądze będziemy mogli sobie wypłacić bez problemu, nie trzeba będzie szukać. Trochę zeszło, ale jestem z powrotem, udało się wypłacić pieniądze. Nie wiem czemu, ale tym razem chciałem sobie za jednym razem więcej wypłacić. Normalnie tak wypłacam po tysiąc złotych i też tak polecam, bo może być problem, tak jak właśnie dzisiaj. Ustawiłem sobie przelew na tysiąc pięćset złotych i w kasie prawie zabrakło gotówki. Większość dostałem na szczęście w banknotach tysiąc peso, bo taki jest tutaj największy, <laughs> ale dostałem też całkiem sporo setek, no i to będzie takie uciążliwe w wydawaniu, bo już te tysiące to jest tak naprawdę za mało. Idąc do sklepu na przykład płacicie dwadzieścia tysięcy za zakupy, no i to też tak przeciąga właśnie <clears throat> obsługę klienta po prostu. Ja czekam, bo Marce poszła kupić doładowanie w kiosku, bo jak wiecie, są tutaj dwa kursy, oficjalny, nieoficjalny, no i tylko płacąc gotówką macie, możecie kupić rzeczy po prostu po tej normalnej cenie, niższej. Więc my, żeby nie tracić pieniędzy, nie doładowujemy konta przez kartę, tylko po prostu w kiosku można kupić doładowanie, no i później już sobie w aplikacji wykupić pakiet, jaki potrzebujecie. No i powiem wam, że jak tak na to się wszystko patrzy, to no w kiepskiej sytuacji są Argentyńczycy. Przez ostatnie dwa miesiące, kiedy tutaj jesteśmy, tak mniej więcej, ich peso straciło w stosunku nawet do polskiej złotówki ponad dziesięć procent i to grubo. Teraz dostajemy osiemdziesiąt dwa peso za jedną złotówkę. Jak przyjechaliśmy, to tutaj było to nawet momentami siedemdziesiąt, tak średnio siedemdziesiąt dwa. W szczycie było już nawet osiemdziesiąt sześć, także wyobraźcie sobie, że w tak krótkim czasie tak szybko traci wasza waluta na, na wartości. No i jak to zwykle bywa, najwięcej stracą na tym zwykli obywatele, zwykli ludzie, tak? Politycy podejmują jakieś decyzje, rozdają pieniądze na lewo i prawo, później brakuje w budżecie, dodrukowują kolejne.
No i się tak kończy, że tutaj jest ponad sto procent inflacja oficjalna, tak? A nieoficjalna może być jeszcze wyższa, to też jest oczywiście indywidualne dla każdej osoby. No i takie mam przemyślenia, szczerze powiedziawszy, niepokojące, że bardzo wiele rzeczy, które tutaj widzimy, są podobne do tego, co dzieje się w Polsce. Jest to po prostu już jakby kolejne stadium tego, co, co się dzieje u nas. No i mam nadzieję, że ktoś zatrzyma ten, to szaleństwo, bo no dobrze to na tym wszyscy nie wyjdziemy. Także no, jest jak jest. W końcu trafiliśmy do naszego ulubionego sklepu. Zakupki całkiem spore, ale w końcu mamy supermarket, normalne ceny, no i wszystko, co potrzebujemy, także w Chile pod tym względem tam na południu, no to jest kiepskie, no bo są jednak małe te miejscowości, no i nie ma takich supermarketów. A my tego nie doceniamy, ale jednak najlepiej jest wszystko kupić w supermarkecie.
Jedziemy teraz w poszukiwaniu wody, ale y, chciałam wam też powiedzieć, że próbujemy doładować nasze dwie karty, Claro i Personę. I słuchajcie, tutaj mają taki, takie jakieś dziwne limity, że jak na przykład my potrzebujemy kupić pakiet internetu, który kosztuje cztery tysiące, to żeby doładować te cztery tysiące, to słuchajcie, trzeba iść tak, no nie wiem, do trzech albo nawet czterech różnych kiosków, bo na przykład w jednym doładowują tylko za tysiąc, w drugim dwa tysiące i tak wiecie, na chybił trafim, ile, ile tu się wam akurat uda, także yy, no tak, tak średnio, trochę to utrudniają. No ale powoli, powoli zbieramy te fundusze. <laughs> Nie wiem, ile już mamy tam chyba trzy tysiące, więc jeszcze tylko tysiąc albo dwa. No i będzie już całość, będzie można kupić internet, bo się nam kończy. Tutaj w ogóle jedziemy sobie z góry. Zbliżamy się do jeziorka, tam widzę w oddali, no wy nie zobaczycie, ale na tych, na kitesurfingu chyba pływają. Fajnie.
Trafiliśmy na jakieś złomowisko autobusów. To jest jakiś taki duży parking. Podobno gdzieś tam jest woda, więc... A jest chyba tam kran. Przy tym budynku. Tam pan patrzy, co to jedzie. O, może się uda. O, piesiu leży. Już wiemy, o co chodzi. To jest po prostu zajezdnia autobusowa i tutaj przyjeżdżają takie autobusy i sobie dolewają wody. Wiecie, one mają zazwyczaj jakieś toalety czy coś, to pewnie spuszczają nieczystości, dolewają wody i tak dalej. No, także i to jest normalnie za darmo, więc
No właśnie zapytałem się, czy coś musimy zapłacić, ale o dziwo nie, bez problemu mogliśmy sobie zatankować, także no super, super, fajnie, że takie miejsce jest, bo bezstresowo można zatankować. O kurde. To, to jest.
przyjechaliśmy sobie na plażę, bo musimy jeszcze trochę poczekać na to nasze pranie. W ogóle obczajcie na te fale na jeziorze. Że to się, to wygląda jak na morzu.
Jezu, ale słońce świeci. My się zbieramy pomału, bo już jest pół do ósmej. To już powinniśmy być, odebrać to pranie, nie wiem, do której ta pralnia jest, żeby nam czasem nie zamknęli. Ja w ogóle się przespałem pół godzinki, bo się położyłem i nawet nie wiem kiedy. E, posiedzieliśmy sobie tutaj, no widoki fajne, ale tak wieje, że tylko na chwilę wyszliśmy i tak naprawdę posiedzieliśmy w busie. E, jak odbierzemy pranie, no to już nie będziemy potrzebowali nic z miasta. Pojedziemy sobie dalej.
No jeszcze to doładowanie.
A no tak, no ale to tam gdzieś może po drodze, a jak nie, to już tam tą część do ładowania można kupić kartą. Jak się nam nie uda, no ale myślę, że coś znajdziemy. No i później pojedziemy sobie dalej na północ. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś minimum tak fajne miejsce jak to, które pokazaliśmy wam rano. No bo byśmy właśnie chcieli sobie posiedzieć dłużej, bo teraz już mamy wszystko gotowe i myślę, że tak tydzień to spokojnie posiedzimy w jednym miejscu. Piję i jedziemy.
W ogóle yy, po do ósmej idealna godzina <laughs> na picie kawy.
No ale jeszcze trochę nam zostało.
U Pawła to standard.
Zresztą pójdę spać pewnie gdzieś przed dwunastą.
No to jedziemy.
No.
Zjechało się tu trochę samochodów. Pewnie będzie ładny zachód słońca za górami.
No, pewnie tak.
Zostawiliśmy to w ogóle u niej.
Tak?
No, ale przypomniała. I to całe nasze pranie.
Wow.
Ale chyba tego dzisiaj nie będziemy wyciągać.
Czemu?
Nie chce mi się to. Zresztą, no, jak będziemy mieć czas później, to może. Dobra, jedziemy dalej, bo stoimy.
Już ktoś chyba trąbił, no, no.
Tak, popełniliśmy największą zbrodnię w tym kraju.
Wydaje mi się.
Się zaparkowaliśmy nie tak jak trzeba.
My już o tym kiedyś mówiliśmy, ale ogólnie to tutaj z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu, wiecie, problemem nie jest to, że się jedzie nieprzepisowo, tylko że się parkuje pod prąd. Tak, czyli zjeżdża się z tego pasa na przeciwległy i parkuje się nie po tej stronie, co trzeba. Także tutaj po prostu już parę razy, jak tak nam się zdarzyło, to albo ktoś podszedł, powiedział, żeby przeparkować, albo że dostajecie za to mandat, albo ktoś zatrąbił. No, także tutaj ludzie bardzo sobie dbają o to, żeby ładnie stawać tam, gdzie się powinno.
Ale pierwszeństwo na skrzyżowaniu to już jest rzecz umowna, więc z jednej strony parkowanie, co może stanąć tak czy tak, no pewnie jakiś tam sens to ma, ale no nic, no u nas tak nie jest. A jeździ się jednak dużo lepiej. Więc no takie śmieszne te zasady tutaj mam.
Jak fajnie to z góry widać.
No, to dobrze, że w tą ulicę wjechałem. Jeszcze tak godzinkę by było lepsze światło. Zaraz widzimy. Przejeżdżamy teraz chyba przez ścisłe centrum. I całkiem sporo.
To turystyczne.
No, sporo osób tutaj. Trochę szyba brudna, ale no wybaczcie, bo od środka jest chyba też brudna i się odbija światło.
No tłumy jak zwykle w takich miejscach.
No, to
W Ushuaii też tak było przecież, że na tej głównej jednej ulicy, co były sklepy, to było najwięcej ludzi.
no tak. I to chyba właśnie tak.
Uważaj, bo te, no,
Ale dobrze.
weszłyby nam normalnie dziewczyny, rozmarzone jakieś. <laughs>
Jakieś tramwaje, autobusy.
A, patrzcie, City Tour.
No pewnie jakbyśmy podróżowali z plecakiem, to byśmy często w takie miejsca trafiali.
No.
No a tak to my to jakoś omijamy i w sumie no parę razy zobaczysz coś, no później to jest wszystko podobne i
No tak, i wszędzie to samo, nie? Jakieś pamiątki, coś tam.
no.
Wiadomo, z persa- bardziej z, powiedzmy, personalizowane do danego miejsca.
To
Ale głównie jest to samo.
może jak będziemy właśnie gdzieś dalej w Peru czy w Boliwii, to może no dokładnie.
To będzie ciekawsze w ogóle, jakieś takie, wiesz, markety, boże nie markety, tylko targi takie lokalne.
No.
Ja na przykład bardzo lubię targi albo takie, wiecie, sklepy z, tako, z takim rękodziełem lokalnym, no to to zazwyczaj wygląda super, nie? A, y, a takie jakieś chińskie pamiątki to...
Okolice Bariloche są naprawdę piękne. Droga numer czterdzieści, o której sporo wam mówiliśmy w wcześniejszych vlogach, prowadzi wzdłuż rejonu siedmiu znanych i często odwiedzanych jezior. Niestety dla nas rejon ten jest mocno skomercjalizowany i nocowanie na dziko jest utrudnione, miejscami po prostu niemożliwe. Wyjeżdżając z miasta w stronę północną, przez kilkadziesiąt kilometrów nie znaleźliśmy żadnego miejsca na dłuższy odpoczynek. Wieczorem dojechaliśmy do miasta Villa La Angostura i przy publicznej plaży zatrzymaliśmy się na dwa następne dni. Spotkaliśmy też podróżnika z Polski jeżdżącego na monocyklu górskim, ale o tym opowiemy wam już w kolejnym filmie. A jeśli chcesz się dowiedzieć trochę więcej o najdłuższej drodze w Argentynie, to kliknij w baner po prawej stronie ekranu. Przejechaliśmy najmniej uczęszczany odcinek czterdziestki, co było ciekawym doświadczeniem.